Yo, cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Zajmiemy się tym rowerem, zrobimy jego bikecheck po ostatniej sesyjce, ponieważ było dużo pytań o amortyzator, korby, ramę, o wszystko, a z racji, że mamy już bikecheck mojego drugiego roweru, który stoi przed komórką, czyli mojej freeride'ówki, zapraszam Was na bikecheck od tego tej roweru. A więc tak, zaczynając od serca roweru, bo to jest chyba najważniejsze. Ramę mamy 26 playera, dosyć długa rama, ale mi się bardzo przyjemnie na niej jeździ, również dosyć wysoka, więc wszystko według swoich upodobań. Jest to 26 player, stary, to ważne, nie Decade, nie Alcatraz, ponieważ kilka osób go pomyliło. Jest to po prostu stary 26 player, który kiedyś był w takim oto i pięknym malowaniu zielonego. Jak widać, już się przebija ta farba w takich punktach kontaktu. Ale niestety no nic z tym nie zrobię. Planuję w tym roku dopiero go pomalować proszkowo, więc mam nadzieję, że zda to swój egzamin, żeby to wszystko było odwzorowane tak jak było, ale lepiej. Drugą dosyć ważną częścią tego roweru jest amortyzator. Jest to Yari z bodajże okolic 2018 roku z tłumikiem RC, czyli Motion Control, najbardziej podstawowy, ale wszystko w nim działa, rebound jest, kompresja podstawowa jest. Planuję go skrócić, ale nie mam na to czasu i pieniędzy na razie, więc odpuszczę sobie. Kilka osób się pytało, skąd mam białe Yari. Białe Yari ogólnie nie jest na co dzień dostępne, nie kupicie go <laughs> sobie w sklepie. Z tego co mi wiadomo, jest to po prostu leżak magazynowy z 2018 i te amortyzatory w okolicach grudnia tamtego roku po prostu wyskoczyły na OLX-ie. Ludzie się na nie rzucili, ma je wiele osób, ma je Łosiu, po prostu strasznie dużo osób i stały się one bardzo popularne przez swoją po prostu tanią cenę, no i jakość, bo Yari to Yari. Przejdźmy sobie płynnie do kół. Koło z przodu jest na piaście Sunringle SRC. Koło było na rozstaw 15 na 110, ponieważ poprzedni Yari, które kupiłem, było na 110, ale je sprzedałem i kupiłem to. Piasta musiała zostać skrócona, przez to wytworzył się nam taki ewenement, że jest tu po prostu bardzo blisko do tak naprawdę amortyzatora, ale daje to radę. Szprychy Sapim 32. Mamy tutaj również dwie takie fajne kolorowe dętki, bodajże Continental, obręcze Dartmoor Raider. Z tyłu mamy koło na bazie piasty Dartmoor Reel. Takie oto przyjemne koło. Sytuacja podobna, również mamy dwie kolorowe szprychy, również Sapim, opona to Maxxis DTH 26 na 2,3 i również obręcz Dartmoor Raider. Jeżdżę aktualnie na Brakelessie. Na co dzień używałem MT200 lub ostatnio MT200 z klamką, ale fajna, ale Planowo będzie tutaj deorka. Łańcuch jest to Octane One Half Link, który również udało mi się wyrwać po taniej cenie, ponieważ był sprzedawany nowy za 60 zł, więc cena jak za darmo. Support Dub 68-73 mm, a jak jesteśmy przy korbie, no to mamy korbę. Truative Descendant, wytarty, już trochę zużyty, ale daje radę. 175 mm i do tego zębatka sramowska na 32 zęby. Pedały Cloud Boost od Igora, które dostałem, bo ich nie... Siodełko, za które serdecznie dziękuję Kasprowi Będkowskiemu i Jakubowi Śpiechowiczowi. Wygrałem je na dżemie za przejazd na dużej linii. Stery są to Dartmoora, wbijane, dosyć wielkie, bym rzekł, że nawet toporne. Do tego mamy podkładki karbonowe, które mi gdzieś leżały. Mostek Octane One, no przepraszam, NSbikes, kapsel z Panka, nie wiem, czy będzie widać gwiazdkę, ale jest kapsel z Panka. Gripy Odi, również wygrane u Kaspra na dżemie, krótkie, barendy. No i do tego dochodzi nam jeszcze kierownica, jest to Sixpack Millennium bodajże, jeżeli się nie mylę, ale ja ją kupiłem czarną podrapaną, więc uznałem, że najlepiej będzie, jeżeli po prostu zdejmę z niej lakier. Planowo będzie tutaj reverse. Z przodu mam wbite 4,5 bara, z tyłu mam wbite też 4,5 bara, żeby nie przesadzić, ponieważ DTH ma tendencję do wybuchania. Wiem również, że obydwie opony są założone tył naprzód, ale no niestety nie miałem czasu, żeby to zrobić, a składałem rower na szybko. Prawdopodobnie to poprawię, ale przy takich oponach to nie ma praktycznie znaczenia. Yari jeżdżę na otwartej kompresji, aby nie wybuchnąć tłumika. Wbite mamy około, z tego co kojarzę, 170 PSI, ale to nie daje rady. Na moją wagę ten amortyzator jest po prostu cały czas dobijany wręcz no, do takiego zakresu. To jest minimum, na ile się ugina przy jakimkolwiek locie. Jest po prostu miękki, mam na nim 30% sagu jak do enduro. A przy okazji, jak już jesteśmy tutaj, w rowerowni, posprzątałem w niej w końcu, więc możemy jeszcze zrobić szybki tour po rowerowni. Jak widać, u góry mamy narzędzia do czyszczenia napędu, przydatne do norko często, warto czyścić, pamiętajcie swoje napędy. Koła, które mi leżą, jeżeli ktoś byłby <laughs> zainteresowany, to chętnie mogę oddać z nich coś. Jedno z nich już poszło chyba na szprychy, na nyple, przepraszam. Opony, które mi też zalegają. Jest stare DHR, Schwalbe, Big Betty 27 w fajnym kompaudzie. Tutaj zrobiliśmy sobie taką lekką pracownię. Tu widzicie pompkę, tu widzicie biurko, tam jest klucz, zestaw kluczy, niekompletny, ponieważ okradli mi je w Warszawie, kto wie, ten wie.
Tutaj mamy wszelkiego rodzaju części, czyli jakieś pedały, które mi leżą, stare siodełko, sprężynę 300, jakbym kiedyś, nie wiem, zszedł z wagi chyba 40-30 kilo, hamulce wszelkiej maści, klamki, wszystko to, co tutaj leży. Tutaj mamy jakieś podkładeczki, a bodajże rura ze sztycy. Przydatna, jak chcę coś dokręcić, odkręcić. Jak macie duba, to warto zaopatrzyć się w takie narzędzie. Papier ścierny i takie rzeczy małe, które mi tu leżą. Tam jest w środku łyżka. Tu mamy jakieś klucze, podkładeczki, śrubki. Tu mamy rękawiczki, jak pracuję ze smarem, aby nic nie ubrudzić, i jakieś multitoole, zestawy. To wszystko tutaj jest. Na górze, na ostatniej półce mamy mój kask, trochę brudny, trochę zajechany po ostatnich jazdkach, gogle Foxa. Kolejne dwa koła, to jest jakieś 24 na bardzo cichej piaście, co ciekawe na kasecie, ale jest to jakaś piasta Shimano na 135. U góry mamy moją korbę starego NX-a, pierwotna korba, która była w tym rowerze, gdzie można zauważyć, że jest ona krzywa. No niestety korba się poddała, nic z tym nie zrobię. Tu mamy resztki farby, którą był malowany ten rower. No i tutaj mamy jakiegoś, nie wiem, plaka, który leży, jakiś <laughs> płyn do dezynfekcji, smar do łańcucha, degreaser, no i pompka, to już mówiłem. W środku szuflady, jakby ktoś był ciekawy, mamy po co mi trytytki, jak w każdym warsztacie. A cała miejscówka prezentuje się tak. Dosyć przyjemnie. Udało mi się w końcu zrobić taki efekt, jak chciałem, że można tutaj przynieść krzesełko, sobie posiedzieć, można sobie po prostu wychillować. Co ciekawe, mamy tutaj doprowadzony prąd. To jest też bardzo ważna sprawa, ponieważ na przykład jak chcę, mamy taką lampkę do doświetlenia. Mogę sobie ją podłączyć i ona świeci. A mamy również zwykłą żarówkę, którą sobie wymieniłem na LEDa. A co do porad, jeżeli budujecie swoją serwisownię, to nie trzeba dużo pieniędzy. Wiele osób myśli, że o Boże, nie, wolę oddać do serwisu, na przykład na jakieś głupie naprawy, typu, nie wiem, wkładanie rzeczy, wykładanie, wymiana korb. Na przykład ten rower został w 100% złożony przeze mnie. Każda śrubka była w nim odkręcona, poza kołem z tyłu. Dlatego pozdrawiam Kupsona, który mi to przeplótł. Ja musiałem wycentrować, ale Kupson mi to przeplótł, za co mu bardzo dziękuję. No i przodu, który też mi przeplótł cieślik, jak jeszcze nie umiałem się bawić z przeplataniem, centrowaniem i tym podobnymi. No i stojak, który kupiłem na promocji za bodajże 90 zł. Jak się sprawuje? Średnio. Czy daje radę? Daje. No właśnie, jest dosyć niestabilny. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do następnego i mam nadzieję, że podobał Wam się filmik. Zostawcie lajka, suba, wszystko co tam możecie. Mam nadzieję, że bikecheck Wam się spodobał. Nie było nudy, nie było zanudzania. Trzymajcie się, cześć.